Witajcie w tym materiale, z tej strony Czaszka. Jest to kanał Rozmowa Filmowana i dzisiaj właśnie recenzja tegorocznego Jak wytresować smoka. Bez przedłużania zapraszam do oglądania. How to Train Your Dragon, czyli Jak wytresować smoka, to dziś jedna z najbardziej rozpoznawalnych serii filmowych. Ta niezwykła historia o młodym wikingu i tajemniczym smoku, którzy łamią wszelakie zasady i tradycje, jest doskonale znana widzom na całym świecie. Głównie za sprawą oryginalnego filmu animowanego z dwa tysiące dziesiątego roku. Seria doczekała się trzech pełnometrażowych części kinowych oraz kilku seriali. Mowa tu o Dragons Race to the Edge, a także Riders of Berk sezon pierwszy i Defenders of Berk sezon drugi, które bardzo często traktowane są jako jeden wspólny serial. Oprócz tego powstało również wiele materiałów specjalnych, takich jak Gift of the NightFury z dwa tysiące jedenastego roku, czy jedna z najbardziej uwielbianych i niezapomnianych serii mojego dzieciństwa, Book of Dragons, również z dwa tysiące jedenastego roku. Co ciekawe, wszystkie filmy, seriale oraz materiały specjalne zostały ułożone na jednej wspólnej osi czasu i nie nachodzą na siebie fabularnie. Jednak dość już o oryginale, ponieważ dzisiejszy materiał dotyczy aktorskiego remake'u, który swoją światową premierę miał szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a do polskich kin trafił trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Film trwa około dwie godziny i pięć minut. Reżyserem oraz scenarzystą jest Dean DeBlois, czyli twórca oryginalnej animowanej trylogii. Za muzykę podobnie odpowiada John Powell, ten sam kompozytor, który stworzył kultową ścieżkę dźwiękową do animowanych filmów z tej serii. A teraz przejdźmy do aktorów, którzy odegrali główne role. Mason Thames wciela się w rolę Czkawki, czyli głównego bohatera historii. Nico Parker gra Astrid Hofferson, czyli towarzyszkę i późniejszą partnerkę Czkawki. Gerard Butler odgrywa rolę Stoika Ważkiego, wodza wikingów i ojca głównego bohatera. Co ważne, powraca on do tej samej roli, którą dubbingował w wersji animowanej. Nick Frost wciela się w rolę Pyskacza, kowala wioski, nauczyciela treningów ze smokami, a przy okazji najlepszego przyjaciela wodza. Oprócz tej głównej czwórki mamy już również Gabriel Howell jako Sączy Smark, Julian Dennison jako Śledzik, Bronwyn James jako Szpadka, Harry Trevaldwyn jako Mieczyk oraz Naomi Werthna jako Goti, czyli starszyzna wioski. Oczywiście nie można zapomnieć o smokach. Twórcy bardzo mocno postarali się, aby ich wygląd jak najwierniej oddawał modele znane z animacji, a w wielu przypadkach Nawet je przewyższał. Przykładem może być Koszmar Ponocnik czy Zębiróg Zamkogłowy, które w wersji live action prezentują się niezwykle realistycznie, a jednocześnie zachowują swój charakterystyczny styl. Film oferuje także mnóstwo pięknych, majestatycznych widoków, spektakularnych ujęć oraz efektów specjalnych na bardzo wysokim poziomie, które potęgują wrażenie epickiej przygody. Produkcja zarobiła na całym świecie około sześćset trzydzieści sześć milionów dolarów, co jest naprawdę solidnym wynikiem. Nastała pora na konkretną recenzję. Moje odczucia wobec filmu przed premierą były bardzo sceptyczne. Większość ostatnich remake'ów, które zaczęły wychodzić, szczególnie tych od Disneya, okazały się totalną katastrofą. Przykładem może być remake Stitcha, który zapowiadał się fajnie, a jednak który opowiada zupełnie inną historię niż oryginalny film animowany i w wielu momentach kłóci się z pierwowzorem. Na szczęście DreamWorks udowodniło, że się jednak da. Live action Jak wytresować smoka stoi na bardzo wysokim poziomie, szczególnie jeśli chodzi o efekty wizualne. Otrzymujemy majestatyczne krajobrazy, które naprawdę robią ogromne wrażenie. Sama wyspa Berk została przedstawiona niemal identycznie jak w oryginale. Surowa, dzika, a jednocześnie niezwykle klimatyczna. Większość lokacji, takich jak arena treningowa, gdzie szkolili się nasi główni bohaterowie, została pięknie odwzorowana. Twórcy cały czas bazują na oryginale i nie odchodzą od niego bez potrzeby, co jest ogromnym plusem. Jeśli chodzi o smoki i efekty wizualne, to tutaj również nie mam większych zastrzeżeń. Same modele są bardzo dopracowane. Przykładowo Gronkiel różni się nieco od wersji animowanej, ale wciąż zachowuje swoje charakterystyczne cechy. Nie odbiega zbyt mocno od oryginału. Śmiertnik Zębacz również został wykonany naprawdę solidnie. Na szczególną uwagę zasługuje efekt ognia, zwłaszcza u takich smoków jak Zębiróg Zamkogłowy, Śmiertnik Zębacz czy Koszmar Ponocnik. Ten ostatni posiada zdolność samozapłonu. Cóż tu dużo mówić, wygląda to po prostu przepięknie. Przechodząc do bohaterów, zacznę od mojego faworyta, który trzyma dokładnie ten sam poziom co w oryginale i czuję do niego pełny respekt, czyli Stoik Ważki, wódz wikingów. Został odwzorowany bardzo dobrze. Twardy, nieustępliwy i zabójczo odważny. Scena walki z Koszmarem Ponocnikiem na samym początku filmu to istotne, absolutne cinema.
Dosłownie wiking bez oręża idzie na smoka kilkukrotnie większego i gołymi piąchami zaczyna z nim walkę. No po prostu absolutne cinema. Jednocześnie Stoik nie jest tylko bezwzględnym wojownikiem. Dźwiga na swoich barkach odpowiedzialność za całą wioskę, ale przede wszystkim próbuje chronić swojego syna. Stracił żonę i robi wszystko, by ochronić jedynego syna, którego kocha. Nawet jeśli nie zawsze potrafi to okazać. Pyskacz to kolejna bardzo dobrze napisana i odegrana postać. Oddany przyjaciel wodza, wojownik, kowal, upierdliwy, gadatliwy, sarkastyczny, ale jednocześnie świetny mentor dla Czkawki. Widać, że naprawdę zależy mu na jego dobru. Przechodząc do głównego bohatera, Czkawki Hadoka. Został przedstawiony jako młody wiking, który desperacko szuka swojego miejsca i powołania, nieustannie próbując udowodnić całej wiosce i swojemu ojcu swoją wartość. Szczególnie w momencie, gdy udaje mu się zestrzelić smoka, którego nikt wcześniej nie widział. Mowa oczywiście o
But the ultimate prize is the dragon no one's ever seen. We call it the Get down!
Nocnej Furii.
NightFury. Speed unknown. Size unknown. The unholy offspring of lightning and death itself. Never engage this dragon. Your only chance, hide and pray it does not find you.
Szczerbatek wizualnie niemal nie odbiega od oryginału, został pięknie odwzorowany, a efekty jego ataków i lotu potrafią wywołać prawdziwe ciarki. Każda scena z jego udziałem robi ogromne wrażenie, a szczególnie scena, kiedy to z Czkawką odbywają swój pierwszy wspólny lot. Oczywiście bez tej głupiej ściągi i Czkawka improwizuje i udaje im się przeżyć. I później tu ubolewam, bo została usunięta bardzo ważna scena, która była w oryginale i krótkie, krótko ją wam opiszę. Jest to scena, kiedy to już Czkawka i Szczerbatek lądują, są na gdzieś obrzeżach wyspy, Czkawka smaży sobie rybę, a Szczerbatek się posila. W tym czasie przylatuje parę straszliwców straszliwych, czyli tych małych smoków, które również są zabójcze i bardzo niebezpieczne. I później dochodzi do jednej kwestii. Wcale nie jesteście takie złe, jak was opisywano. To, co dotąd się o was uczyliśmy, to same kłamstwa. Mniej więcej tak to ta kwestia szła i to jest według mnie bardzo ważny moment i szkoda, że akurat to usunęli. Jednak idąc dalej, nie można też zapomnieć o reszcie młodych wikingów. Śledziku, Sączy Smarku, Bliźniakach oraz oczywiście Astrid, czyli późniejszej miłości Czkawki, która w filmie też odgrywa większą rolę.
Te postacie również zostały bardzo dobrze przeniesione do wersji aktorskiej. Dodano także dodatkowy wątek związany z Sączy Smarkiem, który przez cały czas próbuje zaimponować swojemu ojcu, mimo że jest już szanowany. W przeciwieństwie do Czkawki. Nadal stara się udowodnić swoją wartość. Szczerze mówiąc, ten element w ogóle mi nie przeszkadzał, wręcz przeciwnie, dobrze pokazuje, że nawet będąc doceniany, człowiek wciąż chce się wykazać. Idąc dalej i nie opowiadając szczegółów całego przebiegu filmu, warto powiedzieć ogólnikowo, że fabularnie można było się nim naprawdę dobrze bawić. Film jest wciągający, mimo że sam widziałem oryginalną trylogię dosłownie setki razy. A jednak podczas seansu można na chwilę wrócić do tamtych emocji i ponownie poczuć radość z oglądania tej historii. Albo być może to było spowodowane tymi klęskami innych remake'ów i się bałem, że coś zepsują, a tu jednak odwzorowanie oryginalnej historii. No cóż. Na sam koniec zostawię oczywiście finał filmu, czyli wielkie starcie, w którym Czerwona Śmierć w końcu wychodzi ze swojej groty. Smoki w popłochu uciekają, wikingowie próbują się wycofać, jednak potężna smoczyca, bo to ważne smoczyca, niszczy ich statki i przejmuje całkowitą kontrolę nad polem bitwy. W tym momencie pojawia się też ciekawa rzecz. Podczas ucieczki smoków z Wyspy Smoków można dostrzec kilka gatunków, które w oryginale pojawiły się dopiero w serialach w późniejszych częściach. Przykładem jest Wandersmok czy Gruchotnik. Co ciekawe, w drugiej części oryginału sam Stoik Ważki posiada smoka rodzaju gruchotnika o imieniu Czaszkochrup. No cóż, całkiem ciekawy zbieg okoliczności. Wracając jednak do finałowej walki, Czkawka i Szczerbatek wspólnie stawiają czoła Czerwonej Śmierci. W tym czasie Czkawka godzi się z ojcem, zostaje w końcu doceniony przez całą wioskę i udowadnia swoją wartość jako wojownik i lider. Do samego finału mam jednak dwa minusy. Pierwszy to tempo. Finał jest bardzo szybki, przez to jak łatwo można się wciągnąć, potrafi po prostu zbyt szybko się skończyć. Drugi minus to model Czerwonej Śmierci. Częściowo odbiega on od oryginału. W animacji była ona masywna i potężna, ale nie aż tak pulchna, jak pokazano to w tej wersji aktorskiej. Sam design nie do końca mnie przekonuje. Trzeba jednak oddać jedno. Efekty wizualne podczas powietrznej walki Czkawki i Szczerbatka z Czerwoną Śmiercią są naprawdę imponujące. Pod tym względem należą się twórcom szczere gratulacje i oklaski, nawet jeśli sam model smoka nie do końca do mnie trafia. Nie można też zapomnieć o muzyce, która jest równie piękna jak w oryginale i wiem, że będę się powtarzał, ale ten remake bardzo, bardzo mocno oddaje ducha pierwowzoru. Ostatecznie otrzymuje klasyczne zakończenie.
Powrót na wyspę, happy end i domknięcie historii. Podsumowując, live action Jak wytresować smoka to film bardzo dobrze zrobiony, wierny oryginałowi i mimo świetnej znajomości animowanej wersji, nadal potrafi dać ogromną frajdę z seansu. Moja ocena to dziewięć i pół na dziesięć. Dziesiątkę zostawiam oryginałowi. Dziękuję serdecznie za uwagę. To był kanał Rozmowa Filmowana. Z tej strony mówił Czaszka. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji i do usłyszenia w kolejnych materiałach.